Arina miotała się po kuchni jak oparzona kot, próbując robić kilka rzeczy naraz. Jak bardzo by się nie starała wstawać wcześniej, to i tak każdy poranek kobiety przebiegał według tego samego scenariusza: wziąć prysznic, nałożyć makijaż, uczesać włosy. Na to uchodziło około trzydziestu minut, a potem zaczynał się cyrk z końmi. Konie, a dokładniej klacze, starsza Alina i młodsza Nika. Najpierw wcale nie chciały się budzić. A potem robiły wszystko, żeby spóźnić się do szkoły i przedszkola. I teraz Alinka chodziła za matką ogonkiem, domagając się uczesania jakiejś nowej modnej fryzury, a Nika starannie rozsmarowywała po talerzu już wystygłą owsianką. Arina zatrzymała się, żeby nakrzyczeć na te rozwydrzone księżniczki. I wtedy pozostawiony na stole telefon ożył. Arienko! Zanucił z słuchawki czułym głosem teściowa Alewtina Pawłowna. To, że ty i Artiom już nie jesteście razem, nie powód, żebyś zapomniała o nas. My z Walerijem Siemionowiczem stęskniliśmy się za dziewczynkami. Arina westchnęła, rzucając zrozpaczane spojrzenie na zegar. No dlaczego jej była krewna lubi dzwonić w najbardziej nieodpowiednim momencie? Zresztą to retoryczne pytanie. Przyzwyczajenie do dzwonienia, gdy ludzie zwykle są zajęci, to taka marka Aleftiny Pawłowny, jakby sama nie wiedziała, czym są poranne przygotowania. Za czasów, gdy żyli z Artiomem, mamusia też lubiła dzwonić rano. Ale wtedy syn brał na siebie główny ciężar. Arinie udawało się w cwał przygotować rodzinę do dnia pracy. Teraz musi sama odwalać tę robotę. Arina zacisnęła telefon przy ramieniu i grzecznie się przywitała. Nie mogła odłożyć słuchawki. Teściowie zawsze dobrze się do niej odnosili. I nawet po rozwodzie z Artiomem nadal aktywnie kontaktowali się z nią i dwiema wnuczkami. Rozumiem, Aleftino Pawłowno, jestem zmęczona, powiedziała. Ale teraz spotkać się nie ma czasu, na pewno przyjedziemy, jak tylko zaczną się wakacje, powiedziała. Po drugiej stronie niezadowolenie mruknęli, ale głos starszej pani nie stracił swojej życzliwości. Na wakacjach, Arienko, to oczywiście dobrze, kontynuowała nucąc. Ale my z Walerijem Siemionowiczem chcielibyśmy spotkać się z wami dużo wcześniej. Jutro jest sobota, będziesz w domu, to my też zajedziemy po rodzinnemu. Nie masz nic przeciwko temu? Arina westchnęła. Na tę sobotę miała już całkiem konkretne plany. Zawieźć dziewczynki do swoich rodziców, którzy też za nimi tęsknili, a sama wyrwać się do kawiarni ze swoją najlepszą przyjaciółką Lenką. Ostatni raz widziały się prawie pół roku temu. Taki wir szybkich wydarzeń ją pochłonął. A przecież kiedyś przyjaciółki były nierozłączne. Jak bardzo Arina chciała wypłakać się w Lenkine ramię.
W świetle ostatnich wydarzeń, rozwodu z Artiomem, było jej to po prostu niezbędne. I nie chciała też psuć relacji z teściami. Dlatego po chwili namysłu kobieta powiedziała: nie mam nic przeciwko, Oleftino Pawłowno, tylko spotkajmy się w pierwszej połowie dnia, bo inaczej będę musiała zmienić moje plany. W końcu Arina się nie rozpadnie. A łagodne ciele, jak wiadomo, ssie dwie matki. Zresztą Arina niczego nie potrzebowała od byłych teściów. Po prostu była im wdzięczna, że po rozwodzie stanęli po jej stronie. Jak dotychczas pomagali finansowo wnuczkom i nie truli duszy opowieściami o sukcesach syna, którego zaprosili do pracy za granicą jako utalentowanego informatyka. Jej były mąż zawsze był upartym i wytrwałym. Dużo się uczył, rozpaczliwie wierzył w swój talent i nigdy nie opuszczał rąk. Arina wspierała go jak tylko mogła. Nawet ankiety, które Artiom rozsyłał po całym świecie do dużych firm etowych, pomagała mu wypełniać. Prawda, nigdy na serio nie rozważała przeprowadzki z rodzinnego miasta. A gdy Artiomowi przyszły odpowiedzi aż z trzech krajów z zaproszeniami, po prostu się zagubiła i się zaparła. I mąż wyleciał bez niej, chociaż nie sam. Pośpiesznie załatwili fikcyjny, jak jej powiedziano, rozwód, gdy Arina dowiedziała się, że Artiom, no cóż, kolegą. Miejsce żony nie pozostało długo wakujące. Zajęła je bardzo piękna i z pewnością bardzo mądra młoda osoba, która potrafiła przewidzieć otwierające się perspektywy. Arina w swoim czasie nie potrafiła ich przewidzieć albo nie chciała. Była po prostu zbyt przywiązana do swojego miasta, rodzinnych stron, starych rodziców. Tak czy inaczej została sama z dwiema córkami. Żywym wspomnieniem dziesięciu lat szczęśliwego, jak jej się wydawało, małżeństwa. Zresztą została jej jeszcze mieszkanie, przytulne dwupokojowe, hipotekę, na którą spłacili z Artiomem dwa lata temu. Lokal małżonek po dżentelmeńsku zostawił żonie i dzieciom. Nie podzielił go przy rozwodzie. Być może nie chciał przedłużać procesu lub po prostu nie uznał tego za konieczne. Obliczywszy obiecane mu w przyszłości finansowe profity. Słabe pocieszenie dla kobiety ostro przeżywającej rozstanie z ukochanym. Ale jednak Arina naprawdę kochała męża, a córki urodziła mu z miłości. Rodzice Artioma od razu obiecali jej, że wnuczek nie zostawią i jak na razie dotrzymują słowa, podrzucając dziewczynkom od czasu do czasu niewielkie kwoty na bieżące potrzeby. Arina oczywiście wystąpiła o alimenty, tylko na razie od Artioma nie doczekała się ani rubla i jak wszystko będzie się dalej rozwijać, też nie wiedziała, w końcu człowiek nie mieszka już na ojczystej ziemi. Dlatego pomoc teściów była bardzo na miejscu. Oleftina Pawłowna z mężem przybyli w sobotę punktualnie o dziewiątej rano.
Dlatego Arina z córkami musiała zapomnieć o porannej leniwości, aby przywitać gości. Dziewczynki radośnie pobiegły do dziadka i babci, bo ci lubili rozpieszczać wnuczki, a i tym razem nie przyszli z pustymi rękami. Arina oczywiście nie dzieliła radości córek, ale uśmiechała się powściągliwie. Rozumem pojmowała, że wcześniej czy później więź między nimi a rodzicami byłego męża osłabnie, a nawet może całkiem się urwać. A jak zareagują dziewczynki, gdy dorosłe dowiedzą się o zdradzie ojca? Chodźcie, choć herbatą was napoję, zaprosiła teściów do kuchni. Wczoraj poszła spać późno, a dziś się wyspała, niczego jeszcze nie przygotowała. Ale Olewtina Pawłowna tylko machnęła ręką, ach, Arienko, nie spiesz się. My z Walerijem Siemionowiczem już porządnie śniadaliśmy. Dobry, wiesz, nawyk, wstawać razem ze słońcem, robić rozgrzewkę. Potem wziąć prysznic i bardzo obficie zjeść. Więc jesteśmy syci, nie martw się, Arina nawet się ucieszyła, choć nie dała tego po sobie poznać. Bardzo nie chciała zabierać się do kuchennej pracy. Ona i córki w weekendy tak wcześnie nie śniadają. A Olewtina Pawłowna zabrała dziewczynki do pokoju dziecięcego, jak sama to określiła, poszaleć. Teraz trochę pobawimy się z wnuczkami, a potem porozmawiamy z tobą. Mamy do ciebie bardzo poważną sprawę. Przy tych słowach starsza pani rzuciła takie spojrzenie na męża, że ten się zakrztusił. Arina, nic nie rozumiejąc, mruknęła, jakie to poważne rozmowy. Teściowie nigdy wcześniej nie prowadzili z nią poważnych rozmów. Wręcz przeciwnie, starali się zachowywać, jakby nic się nie stało i rodzina nadal była razem. Czynu syna nie omawiali. Tym, co dzieje się w jego nowej rodzinie, nie dzielili się. Krótko mówiąc, nie rozdrapywali jej krwawiącej duszy. Za co Irina była im bardzo wdzięczna. I tu nagle tajemnicze miny i poważna rozmowa. Ech, gdyby synowa znała temat dzisiejszej rozmowy, nawet nie wpuściłaby teściów do domu, a może nawet spędziłaby ich ze schodów. Ale pozostając w niewiedzy, kobieta poszła przygotować gościom herbatę. Nawet zdążyła upiec naleśniki na ich powrót z pokoju dziecięcego. Walerij Siemionowicz już siadał przy stole, gdy za nim do kuchni wkroczyła Olewtina Pawłowna i szczelnie zamknęła drzwi. Całą swoją postawą dając do zrozumienia, że rozmowa dla dorosłych nie powinna być słyszana przez wnuczki. Irina napięła się, a teściowa, upiwszy aromatycznej herbaty, zapytała skoncentrowana: Arino, bądź tak dobra, opowiedz nam z ojcem, jak masz się na polu osobistym. Kogoś już znalazłaś? Młoda kobieta zmieszała się, z jakiej racji miałaby omawiać te kwestie z byłymi krewnymi. Nie gniewaj się na nas.
Widząc jej zdumione oblicze, wtrącił się teść. Pytamy nie z ciekawości. Po prostu jeśli kogoś znalazłaś, to wszystko się gruntownie zmienia. W końcu Artiom jest daleko i nie będzie mógł cię chronić. Wspomnienie męża wzburzyło w jej duszy nową falę urazy i Irina zaczęła się gotować. Co konkretnie usiłujecie wyjaśnić? Uniosła się. Kogo trzeba chronić i przed kim? Teściowie spojrzeli po sobie, a Walerij Siemionowicz zaczął rozwlekle rozważać, że mężczyźni nie zawsze akceptują dzieci kobiety z pierwszego małżeństwa, a i dzieci często są nastawione przeciwko wybrance matki. Ale oni z Olewtiną Pawłowną są tu dzisiaj, aby zaopiekować się dziećmi. A właściwie wnuczkami. Nie ma żadnego wybranka, wybuchła Arina. W przeciwieństwie do waszego synka ja nie chodziłam na bok i nie mogę tak szybko znaleźć zastępstwa. Teściowa obrażona zacisnęła usta. Arina, nie wrzeszcz, upomniała synową. To nie my pchnęliśmy Artema na ten krok. My też możemy uchodzić za poszkodowanych. Kiedy jeszcze zobaczymy naszego synka? Arina jednak nie spieszyła się z uspokojeniem. Opierając ręce na biodrach, przerwała byłej krewnej. Czy można bliżej do rzeczy? Nie zamierzam omawiać zdrajcy. Olewtina Pawłowna zacisnęła usta. A potem zaczęła żywo przypominać Arinie, że to mieszkanie zostało kupione w małżeństwie. Aby spłacać hipotekę, pomagali rodzice z obu stron. I jej syn postąpił szlachetnie, nie dzieląc nabytego majątku. A zrobił to tylko z jednym celem, aby jego córki nie ucierpiały. I otrzymały metraż w spadku. Nie teraz oczywiście, ale mimo wszystko. Więc do czego zmierzacie, zastanawiała się Arina. Olewtina Pawłowna niedobrze się skrzywiła. No, jeśli ty znowu wyjdziesz za mąż, z tym mieszkaniem może stać się cokolwiek, demonstracyjnie uniosła palec do góry. Oczywiście rozumiem, że nowy mąż z mocy prawa nie będzie mógł rościć praw do twojej powierzchni mieszkalnej. Ale gdy człowiek jest zakochany, jest uzależniony i często nie rozumie, co robi. Arina sceptycznie prychnęła. Jak to ciekawe. A teściowa rozpaliła się coraz bardziej. I ty, ulegając podstępom, możesz sprzedać to mieszkanie. Obrzuciła przestrzeń znaczącym spojrzeniem. A potem kupicie nowe ze wspólnym mężem we współwłasności. Arina aż się roześmiała. Co za bzdury. Po pierwsze, prawo chroni prawa dzieci. A po drugie, żadna przedmałżeńska własność żony nie stanie się własnością męża. I tu do rozmowy próbował wtrącić swoje trzy grosze Walerij Siemionowicz. Ach, moja kochana! Obecnie oszust goni oszusta i oszustem. Patetycznie wypowiedział. A jak wyrafinowani są małżeńscy aferzyści.
Jakie sztuczki potrafią wykręcać. Przecież ty się z tym nie zetknęłaś i nie masz pojęcia, na co są zdolni ci biznesmeni. Arina prychnęła. A wy specjalnie studiowaliście ten temat. Prawie naturalnie się zdziwiła. Nie wykrzywiaj się, to nie żarty. Surowo ją uciszyła teściowa. Czy ty chcesz pozostawić swoje dzieci bez dachu nad głową? Arina zaprzeczyła ruchem głowy. Oczywiście, że niczego takiego nie chcę. No to właśnie. Wyprostowała się Olewtina Pawłowna. My z Walerym Siemionowiczem proponujemy ci absolutnie bezpieczny sposób na zachowanie tego mieszkania dla twoich dziewczynek. Synowa zrobiła zainteresowaną minę. Aż nie mogła doczekać się, do czego doszli byli teściowie. Olewtina Pawłowna dumnie uniosła podbródek, wyraźnie dumna ze swojego pomysłu. To tak, jak moje mieszkanie, w którym mieszkamy z Walerym Siemionowiczem, zapisałam na syna naszej córki, Oleszenkę, a mąż nie ma własności, to my proponujemy, abyś ty przepisała swoje mieszkanie na niego darowizną. Twarz Eiryni się wydłużyła. Teściowie biorą ją za głupka. Nie rozumiem. Nawet potrząsnęła głową, próbując strząsnąć oszołomienie. Co mi proponujecie? Powtórzcie. Olewtina Pawłowna zaczęła jej tłumaczyć jak małej. Więc patrz. Ty spisujesz darowiznę na dziadka twoich córek. Zaczęła zginać palce, żałując niedokładnej synowej, a Walerij Siemionowicz potem wpisze dziewczynki do testamentu, który wejdzie w życie w momencie pełnoletności Niki i nikt nie będzie mógł pozbawić ich legalnej powierzchni mieszkalnej. Oto i cała sprawa. Patrzyła na synową z góry, oczekując zasłużonych oklasków. Ale coś poszło nie tak. Postradaliście zmysły, nagle warknęła Arina. Czy wyglądam na idiotkę, żeby podpisywać darowiznę na waszego męża? Przecież wy jutro o nas nawet nie pomyślicie, zwłaszcza jeśli wyjdę za mąż. I gdzie my niby mamy się podziać? Na bruk? Nawet ze swoimi rodzicami nie będę takiego schematu przeprowadzać, a z wami tym bardziej. Młoda kobieta płonęła sprawiedliwym gniewem, ale teściowa wcale nie zamierzała ustąpić. Arina, jak śmiesz, oburzyła się ona. Czy uważasz, że jesteśmy zdolni do oszukania? Chcesz nas obrazić? Przecież tyle lat żyjemy w zgodzie. Ale synowa uparcie kręciła głową. Koniec rozmowy, rzuciła gniewnie. Nie zamierzam przepisywać mieszkania na nikogo i wychodzić za mąż też nie. Już się nawystarczała, dość tego. I tu ocknął się przysiadujący przy herbacie teść.
Córeczko, powinieneś się zastanowić, czy nie warto odrzucać tego na emocjach, zaczął się lizać. To całkiem niezły wariant, nie? Arina spiorunowała go zimnym spojrzeniem. Śmiertelnie znudziła ją ta dziwna, bezsensowna rozmowa. A wam po co nasze mieszkania na starość? Co, Waleriju Siemionowiczu, ponuro zapytała. Może też szykowaliście się do ucieczki z rodziny? I ponieważ teść zawstydził się, zrozumiała, że być może nie jest daleko od prawdy. Teściowa, spojrzawszy na męża, zaskoczona uniosła brew i poleciła się zbierać. Nieprzyjemni goście wyszli. A po miesiącu od wspólnych znajomych, Arina dowiedziała się, że Walerij Siemionowicz rzeczywiście podjął próbę ucieczki z rodziny. Ale władcza Olewtina Pawłowna zdołała sprowadzić dezertera z powrotem. Zresztą jej i dziewczynkom to już nie było interesujące. Po klęsce z mieszkaniem teściowie prawie nie pamiętali o wnuczkach, tak jak zresztą przypuszczała była synowa. A potem u Artema z nową żoną urodził się długo oczekiwany syneczek i całkowicie skupili się na nowym członku rodziny, uznając relacje z byłą synową i żyjącymi samymi sobą jako bezperspektywiczne. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Nie będzie to dla Was dużym wysiłkiem, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.